Witam Was w drugiej części yy, oszustwo z O L X-a. Dziś otrzymałem właśnie paczkę zamówioną z O L X. Miały być dwa kartridże, bo sobie zamówiłem dwa, dwieście sześćdziesiąt osiem w jednym. <clears throat> Tak, widać tu opis, wszystko ładnie, pięknie. Wysłano mi w takiej właśnie, bo wam nie pokazałem, w takiej właśnie kopercie, o, z tym wszystkim, z danymi i z tym. Po otrzymaniu paczki, jak otwarłem właśnie tą kopertę, otrzymałem dwa kartridże. Owszem, dostałem dwa kartridże. No ale no niestety y, oszustwo tak y, jest, że niestety muszę wam to nagrać i pokazać jeszcze raz. Oto są te dwie dyskietki, które otrzymałem dzisiaj yy, po tym, po otrzymaniu tej, co tutaj właśnie jest na O L X-ie z aukcji, że jest napisane, proszę sobie zobaczyć. Yy, tutaj będę wam pokażę, o, w tym miejscu jest każda gra inna. Yy, tu proszę, gdzieś było. O, tu każda gra inna, o, oferta jest taka, o, i tu jest pokazane jeszcze, jakie są gry, że jest każda inna i tak, i, i te, te zdjęcia dyskietek. Proszę bardzo, o, gry, które znajdują się na tym kartridżu i tak dalej, i tak dalej. O, tak przedstawia dyskietka, o. No ja oczywiście otrzymałem dyskietki dwie, która była na aukcji za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli to y, za każdą jedną dziesięć złotych plus wysyłka dziesięć złotych za pobraniem. Y, razem mi wyszło trzydzieści złotych. To jest skandal, normalnie chamstwo, bo otrzymany kartridż miał wyglądać tak, jak to, czy to, a, przy, a wyglądał tak, o, proszę. O, bo nie widać, o, tak ma wyglądać i to jest oszustwo. Po prostu w głowie to się nie mieści, muszę wam to pokazać, żebyście nie zamawiali różnego typu sprzętu, bo to, co oni pokazują, to jest po prostu, no, wiadomo, o co chodzi. Dyskietki są tak tandetne, z napisem widać, jak widać, Made in China tutaj, w tym narożniku. I proszę sobie zobaczyć, jak te dyskietki wyglądają za chwilę. O, jaki to jest tandetny plastik, w ogóle trzeszczą, o. Coś takiego, tu plastik niedorobiony, coś jest, o, w środku, że wszystko w ogóle, o, jak to się, o, po włożeniu tych dwóch dyskietek do konsoli, one po prostu są niesprawne, pokazują się jakieś śmieszne chińskie kratki, cholera wie co. Więc nie polecam takich zakupów, żeby się nabijać i nie tylko. Już pewnie nie jedno, mnie nabili już nie raz, to nie jest pierwszy raz, ale już za dużo tego i postanowiłem po raz kolejny, drugi raz w życiu nagrać film i wam pokazać, jak to jest. O. Tu też zamówiłem szarego, podobnego do PlayStation jeden one. Otrzymałem, o, właśnie takiego Fun, Fun, Fun Station trzy, który za chwilę się też rozleci.
Był zafoliowany, niby nowy, jeden pad działa, drugi już oczywiście nie. Więc to nie ma sensu, w ogóle trzeszczy wszystko, ten sprzęt jest tak tragicznie wykonany. O, w ogóle wszystko. O, nie wiem, czy tutaj będzie to widać. Pokażę wam, jak to... O, no tak takie coś dostałem. A miałem dostać szarego. Szarego, o. Mój stary kartridż z dzieciństwa, chyba z dwadzieścia parę lat on ma. Działa do dzisiejszego dnia. No, jest już trochę zużyty, bo znalazłem go na strychu i sobie postanowiłem, że sobie kupię dodatkowe dwieście sześćdziesiąt osiem gier w jednym, żeby tych dyskietek nie latać i nie wkładać tam po prostu, żeby ten yy, Fungame trzy całe, czy Flint Game trzy się nie rozleciał przy, przy włożeniu i wkładaniu dyskietek. No oczywiście dostałem takie coś, które w ogóle nie są sprawne, nic kompletnie. Yy, dzwoniąc do nich, też, tak pokazałem w pierwszej części, pokazuję jeszcze raz. Już dzwoniłem do nich yy, tyle razy, proszę bardzo, dzwonię. Nikt tam nie odbiera, no Lix nie odpowiada. W ogóle es em es-a napisałem mi cokolwiek, że nie otrzymałem takich dyskietek, które chciałem. Nie odpisują, nie odpowiadają. I po prostu można dzwonić, o. Pokażę, żeby nie było. Normalnie tragedia. Nie polecam tego kupywać. No to, co miałem do pokazania, wam pokazałem. No, proszę bardzo. No i na tym się kończy. I to jest, i to jest właśnie to. I nie odbierają mnie, no nic kompletnie. No można się wściec. I to jest taka właśnie aukcja. O, proszę raz pokażę. O, z komorni, z kom, te komornicze to są te. Komornicze to są wystawki, więc nie warto, nie polecam. Jak chcecie, jeszcze jak będziecie chcieć, napiszcie w komentarzu. Nagram, bo mam parę rzeczy, które dostałem, co nie powinny. Fakt, działały, ale były inne. No ale te niestety, no trzydzieści złotych do kosza. Dziękuję wam za uwagę i napiszcie w komentarzu, czy chcecie coś kolejny film. Jak, jeśli tak, to tak, jak nie, to nie będę już nagrywał. Dziękuję za uwagę, na razie.